Ja to ja się tak zastanawiam tak naprawdę, jak, jak, jak to jest możliwe, że łokciem, yy, to chyba tylko ty potrafisz, jedyna na świecie, łokciem włączyć telefon. <laughs> To naprawdę jest troszeczkę takie e, dziwne przynajmniej dla mnie. Jadę zaraz teraz zobaczyć do, yy, do miasta, znaczy do miasta, tutaj do tej swojej wioski. No ja to mówię miasto, bo e, tak to się nazywa. Wioska, to dla mnie to jest wioska i tak i tak. Ale jadę zobaczyć, czy jest sal-, salon fryzjerski przypadkiem otwarty. Jak będzie otwarty, to ja sobie muszę, muszę się w końcu wreszcie ostrzyc, bo ta fryzura to mnie normalnie masakra. To jest coraz to gorzej normalnie ze mną. I jeżeli będzie otwarty, to od razu nie omieszkam zajść do, do tego, do fryzjer, do salonu. Jeżeli będzie zamknięty, no to trudno. Jakiś straganik mały tutaj, co tam jest? Jakieś takie zbiegowisko? A nie wiem, coś, chyba coś się tam stało. Nie będę wnikał, nie moja sprawa. Coś tam na parkingu się dzieje. W każdym razie jadę teraz zobaczyć salon otwarty, to zajdę, jak nie, jadę na chwileczkę jeszcze do tego, do, na plac, do warsztatu, bo zapomniałem, yy, zapomniałem piły do cięcia. Coś jedzie? Nie jedzie. Piękna pogoda, ale jest, no niestety jest bardzo, ale to bardzo gorąco. Ale da radę wytrzymać.